No, witam serdecznie na budowie. Po pewnej przerwie, chyba z miesięcznej, jak tutaj rozstaliśmy się z budową, z pracami murarskimi. Dzisiaj zupełnie nowy temat. To jest podłączenie elektryki do budynku. Właśnie przyjechała ekipa, specjalna ekipa, która ze słupa kablem ziemnym doprowadza prąd do granicy działki. Tak to wygląda. Właśnie przed godziną rozpoczęli pracę, a za jakieś 15-20 minut zakończą. Tak to wszystko idzie. No, firmy polskie teraz są też niesamowite. Przyjeżdżają z koparką, przyjeżdżają z pełnym osprzętowieniem i takich przyłączyn wykonują kilka dziennie. Dzisiaj, na to tak jak mi mówił ten szef, mają wykonać 4. My natomiast trafiliśmy przypadkowo, bo oni to na tą ekipę, bo nie uzgadniali z nami, robią to bez uzgodnienia z właścicielem. Ale dobrze, że przyjechaliśmy, bo tu powstało pewne nieporozumienie i chciano nam tą skrzynkę wprowadzić w miejscu, gdzie jest dojazd, będzie później do garażu. No i po wielu pertraktacjach to jednak udało mi się to przesunąć, a chociaż no, właściciel nie był bardzo zadowolony, bo to i geodeci, i plany, i namierzono, i w planach tam mieli, ale jednak to jednak da się wszystko zmienić. No i tak to wygląda. No można pokazać, jak ta skrzynka, teraz trwają właśnie prace montażowe skrzynki przyłączeniowej. Panowie doprowadzą prąd będzie doprowadzony do tej skrzynki, natomiast od skrzynki do budynku będzie już we własnym zakresie. W każdym razie dzisiaj prąd będzie już w tej skrzynce. Także no to jest kwestia jeszcze, tak jak powiedziałem, 30-40 minut i będzie prace będą zakończone. No to na razie tyle.